Ikony znajdujące się na paskach narzędziowych programu Excel można dopasowywać do swoich potrzeb. W celu dodania lub usunięcia ikony klikamy lewym przyciskiem myszy na opcję paska narzędzi. Następnie przechodzimy do pozycji Dodaj lub usuń przyciski i wybieramy standardowy. Z rozwiniętej listy możemy zaznaczyć lub odznaczyć ikony, które mają być wyświetlane na pasku narzędziowym. Na potrzeby tego ćwiczenia usunę ikony adresat poczty oraz pomoc. Jak widzimy, ikony zostały usunięte. Dodawanie ikon odbywa się w sposób analogiczny. Przechodzimy do pozycji Dodaj lub usuń przyciski, standardowy i zaznaczamy interesujące nas pozycje. Zgodnie z naszym życzeniem ikony znów są na swoim miejscu. Edycja ikon na pasku formatowania odbywa się bardzo podobnie, z tą różnicą, że po wybraniu pozycji Dodaj lub usuń przyciski, w następnym kroku przechodzimy do pozycji Formatowanie.